Pokażę Ci, jak w prosty i tani sposób stworzyć niesamowitą dekorację ducha, idealną na Halloween. Najpierw wydrukuj oczy ducha i starannie je wytnij. Weź stelaż na pomidory o wysokości około dziewięćdziesięciu centymetrów. Złóż go tak, aby tworzył stabilną podstawę i zabezpiecz górę mocną taśmą, żeby wszystko dobrze się trzymało. Na szczycie stelaża umieść styropianową głowę, która posłuży jako podstawa twarzy ducha. Następnie owiń cały stelaż lampkami dekoracyjnymi, dzięki którym duch będzie wyjątkowo świecił w ciemnościach. Lampki przymocuj co kilka centymetrów taśmą, aby równomiernie się układały i stabilnie trzymały na stelażu. Aby uzyskać efekt ducha, przykryj całość białym prześcieradłem, nadając mu kształt i zwiewny wygląd. Na koniec przyklej oczy ducha na odpowiedniej wysokości. Postaw zrobionego ducha przed domem. Sprawdzi się jako idealna dekoracja w dzień, jak i w nocy. Włącz lampki i zobacz, jak cały duch ożywa dzięki magicznemu blaskowi. Taka dekoracja zachwyci twoją rodzinę i sąsiadów i wprowadzi niezapomniany nastrój.